Cześć, jeżeli jesteś na tym filmie, to albo oglądasz po kolei, za co dziękuję, albo interesuje Cię ten temat, czyli płatność i internet w Japonii. Zacznę od początku, że w Japonii jest dość ważne, aby mieć gotówkę. Tak jak w sieciówkach, Donkim, seven eleven i pokrewnych sklepach oraz supermarketach można zapłacić kartą, ja zawsze tam płaciłem kartą, tak w mniejszych sklepikach, sklepach na rogu, czy tych fajniejszych niż tam, gdzie pełno turystów i niektórych restauracjach, już kartą nie zapłacimy i musimy mieć ze sobą gotówkę. Mnie spotykało pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o same restauracje. Zacznę od gotówki. Gotówkę warto trochę wymienić sobie już w Polsce. Ja zabrałem stąd trzydzieści tysięcy jenów, z czego pięć tysięcy jenów od razu na lotnisku wpłaciłem na Welcome Suica. No i zostało te dwadzieścia pięć w gotówce. Welcome Suica jest na dwadzieścia osiem dni i można nią płacić przede wszystkim za transport, ale też w seven eleven czy innych sklepach. Ale to temat na inny film. Więc czy gotówka się przydaje? Odpowiedź brzmi, musisz ją mieć ze sobą w Japonii, bo inaczej będziesz od czasu do czasu mieć problem z zakupem czegoś lub z jedzeniem czegoś smacznego. Co do płatności elektronicznej, przeczytałem ostatnio komentarz na jednym z forów, że płatność Revolutem jest blokowana, czy blokują konto i nie da się nic zrobić i ktoś boi się go wziąć. wziąć. Słuchajcie, ja nie mam partnerstwa i Revolut mi nie płaci za to, że wspominam go w tym filmie, chociażbym chciał, żeby płacił, ale jest on najlepszą płatnością, jaka może być i jeżeli nie sprzedajesz siebie, fotek, nie robisz podejrzanych transakcji i jesteś tak jak ja, nie robisz przelewów po dwieście tysięcy co cztery dni na inne konta, to jesteś bezpieczny. Jeżeli natomiast codziennie przelewasz po dziewięćdziesiąt tysięcy na różne konta, to można się obawiać, ale w przypadku polskiego banku lokalnego procedura byłaby taka sama. Mnie to nie grozi, więc korzystam. W moim banku osobistym nie opłacało korzystać się z takich transakcji, bo wychodziłem na minus w walucie, więc wróćmy do Revoluta, którego korzystam dwa lata na wycieczkach poza Polską i specjalnie na wyjazd do Japonii wykupiłem ten lepszy pakiet, czyli pakiet metal. Jeden z ważniejszych aspektów, dlaczego Ref. W bankomatach, na przykład w seven eleven najlepiej, można wypłacać gotówkę bez prowizji i jest to mega plus, tylko masz limity. Na x dni w moim planie mogłem wypłacić trzy tysiące złotych maksymalnie bez prowizji. Później jest ta prowizja, ale jest ona naprawdę mała. Drugi aspekt to to, że ma bardzo dobre przewalutowanie i proponuję mój sposób, że jak już wiesz, że jedziesz do Japonii, to odkładać na to konto po pięć, dziesięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście złotych i tak dalej, jak wam zostaje albo macie coś ze skórniaków i przewalutowywać je interesującym was kursem. Ja zawsze ustawiałem próg jeden złotych za X X X jena, aby był kupiony i takim sposobem powiedzmy się bogacimy. Hehe. Już nie odnośnie samej Japonii, ale Revolut pomaga nam w każdej walucie, czy to z subskrypcją, czy płatnościami za programy, gierki w innej walucie lub jak chcemy coś ściągnąć z zagranicy, płacąc przy tym przynajmniej troszkę mniej. No i mamy też możliwość płatność kartą jednorazową, która czasem się przydaje. No i fajny aspekt, możemy mieć kartę fizyczną i wirtualną jednocześnie. Czy to, więc możemy czy to płacić kartą taką, wiecie, w ręce, czy telefonem z N F C.
I teraz ogólnie o płatności w Japonii. Gotówka jest bardzo ważna i zawsze warto mieć ją ze sobą. Ja akurat uważam, że nie wychodzimy bez niej, bo zawsze trafi się coś fajnego gdzieś, gdzie będzie potrzebna akurat gotówka, a my tego nie będziemy mieć. Płatność kartą są i przydaje się, lecz nie grają pierwszych skrzypiec, co nie znaczy, że nie musimy jej mieć. Musimy, a jak mamy już mieć, to ja właśnie polecam Revoluta z linku w opisie. I wam się to opłaci, ale nie ukrywam, że mnie też się opłaci, bo za cztery osoby, które klikną w link, ja sobie mogę taką herbatę z prądem zrobić i w chłodniejsze wieczory edytować więcej filmów dla was. Bo lubię się dzielić takimi informacjami i trochę mnie denerwuje, jak ktoś pierdzieli farmazony i trzeba czerpać z różnych źródeł, tak jak ja to musiałem robić, a chciałem być przygotowany do tej wyprawy. Teraz internet, bo bez niego to jak bez ręki. Jak wspomniałem, ktoś pierdzielił właśnie te farmazony i myślałem, że dam radę w Orange mieć pakiet internetu za osiemdziesiąt złotych. Lecz dla mnie ta oferta nie była dostępna, więc powiem wam coś, co na pewno jest dostępne i dobre. Zacznę od tych słabszych, nietestowanych przeze mnie rzeczy, na przykład Pocket Wi-Fi, które możemy zakupić, wypożyczyć w Japonii w hotelu lub na lotnisku. Jest to po prostu taki mały router, który tworzy nam internet, ale trzeba go ładować. Jak cenowo nie wiem, bo rozwiązanie to za mną nie przemawiało. Druga opcja to internet od naszego dostawcy telefonii, ale każdy z nas musi indywidualnie sobie to ogarnąć. Ja próbowałem u pomarańczowych, ale mnie się nie udało. Podejście numer trzy, z którego skorzystałem, ba nawet zmieniłem telefon z pięcioletniego na nowy, bo w tym rozwiązaniu trzeba mieć kartę eSIM w telefonie. I tutaj mamy dwie karty wtedy SIM w telefonie, jedną naszą fizyczną, a drugą eSIM tylko dla internetu. Rozwiązanie świetne, jest kilka możliwości wyboru firm, lecz ja skupiłem się na dwóch, które najczęściej się pojawiały. Jest to Saily i Airalo. Zakupiłem oba dla jednego i do drugiego telefonu. Po czternastu dniach w Japonii z pakietu dwudziestu gigabajtów internetu w jednym czy w drugim, używania go codziennie i to więcej niż Agila, mnie zostało około dwanaście gigabajtów internetu, a samej Agili około czternaście gigabajtów internetu. Czyli w teorii dziesięć gigabajtów internetu starcza na czternaście dni w Japonii, używając nawigacji, zdjęć, filmów, TikToków, YouTube'ów i różnych takich, no i czasem tłumaczenia ze zdjęcia, wystarczy te dziesięć giga. Ale tylko w teorii, no bo tak mi się wydaje. Oczywiście jak jest Wi-Fi, no to używałem tego Wi-Fi w hotelu, żeby rodzinie na przykład wysłać czterdzieści czy osiemdziesiąt zdjęć. Czy były problemy? Raczej nie, czasem gubił się zasięg na dziesięć minut, ale nieważne czy to w jednej czy w drugiej firmie, reguły nie ma. Czy było warto? Tak. Czy kupię ponownie? Tak. Zatem którą firmę wybrać? No jako użytkownik Saily, konfigurator eSIM na jednym i drugim telefonie wybieram Saily i, i to najlepiej z linku lub z kodu, który jest w tym filmie. Saily jest łatwiej skonfigurować, ma dużo przyjemniejszy G U I, czyli to całe menu. No i z kodem wychodzi taniej niż Airalo. Agila też stwierdziła, że wolałaby żółtych przez widok aplikacji. Są to aspekty, które często się powtarzają w różnych pytaniach, a to są moje odpowiedzi, co warto zrobić i co sam zrobiłem i sam sprawdziłem i to działa. Jak mówi japońskie przysłowie, Furui michi o yuku, lepiej trzymać się sprawdzonej, znanej ścieżki niż ryzykować nową niepewną, rozbijając na furui stara, michi droga, yuku iść, a jest to forma bardziej literacka niż iku, a ogólnie rzecz biorąc w skrócie iść starą drogą, czyli trzymać się sprawdzonych rozwiązań.
Nam troszkę zejdzie się z tą atrakcją.
A takie coś można sobie kupić, takie o, takie tego słonki.